Dobra, to tak, pobieramy te trzy aplikacje, nie? Wchodzimy w prowincję świata i robimy nową mapę. Ja tutaj dam jakąś mapę, nie wiem, As, Asysy na przykład, dobra. Niech będzie. Potem wybieramy typ mapy, no oczywiście rzeczywista, nie? <laughs> Rzeczywiście rzeczywista musi być, dobra, zapisujemy. No i wchodzimy w tę mapę. No i tutaj mamy wszystko, możemy sobie przybliżać i odbliżać tam. I tego, całe te. No, wybieramy sobie kraj, który chcemy mieć i atakujemy. Ustawiamy państwo na zmień prowincję i sobie klikamy. No i tyle. Dobra, gdy już mamy to nagrane, co zrobiliśmy przed chwilą, to wchodzimy w inną aplikację kolejną, czyli z dźwiękiem, ten narrator. No i tutaj mamy, wpisujemy sobie jakiś tekst, na przykład, dobra, niech będzie a atakuj. <laughs> No, takie typowe, nie? No i wybieramy sobie tutaj, jaki lektor chcemy, na przykład Jan.
Atakuje cię.
No i zapisujemy, nie? Potem wchodzimy w nas tą trzecią aplikację, wybieramy jakiś kraj, jaki chcemy, tutaj klikamy oczy, no i dobieramy sobie, nie? Jakieś tam minki, jakie chcemy. Dobra, jedną na przykład śmieszną, o tutaj. No i zapisujemy. No i potem wchodzimy w jakiegoś edytora, tutaj już mamy swój filmik nagrany z tych mapek i tutaj musimy sobie dobrze ustawić i poucinać, wiadomo, to już tam każdy sobie zrobi, jak będzie chciał. Wchodzimy w dźwięk i wybieramy sobie zapisany dźwięk.
Atakuje cię.
No, teraz sobie ucinamy blisko, żeby pasowało nam razem z dźwiękiem. Potem wchodzimy, wiadomo, w zdjęcia, no i wybieramy sobie tą naszą Polskę. I sobie pomieszamy, ładnie wklejamy. I też tutaj ładnie ucinamy, żeby wiadomo, zmieniła się. No i fajrant, no i tu już mamy króciutki filmik, także już, już coś jest, nie? Taki początek. No.
Atakuje cię.
Dobra, jeżeli ktoś czegoś nie kuma lub coś ma z czymś problem, to pisać w komentarzu. Ja zrobię wtedy poradnik, jak to się robi krok po kroku, poradnik dla opornych, tłumaczenie dla opornych. <laughs> No i to tyle.